Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale z Age of History 2, gdzie będziemy sobie grali Macedonią i będziemy starać się z nich zrobić mocarstwo. Dokładnie tak, na początku stawmy sobie podatki, punkty technologii. Okej, na początku chyba sobie pójdziemy na Kosowo, ale może sobie jeszcze rozwiążmy to wojsko. Za dużo pieniędzy nie możemy mieć, mamy małe przychody, ale Kosowo nie może być aż takie mocne. Dobra, tworzymy sobie. Sobie może załatwmy pakty jakieś. A ci nas lubią, ale i tak, wypowiadamy. My nawet mają, całkiem dużo mieli, jak na Kosowo. Dobra, ale na spokojnie nam się udało. Jeszcze sobie bierzemy całe, trzeba to zasymilować. Teraz sobie chyba pójdziemy na Czarnogórę, a później sobie pójdziemy na Albanię. Jakoś tak. A mamy już z 50 tysięcy, to chyba już możemy zacząć tworzyć. Czarnogóra nie powinna być dużo mocniejsza od Kosowa, a więc lecimy z nimi elegancko. Nawet byli słabsi od Kosowa, mimo że są więksi. Nam to jakoś nie przeszkadza. A teraz bym sobie poszedł szykować się na wojnę z Albanią. A mamy już 80 tysięcy, tyle nam na spokojnie powinno starczyć, żeby stworzyć tyle wojska, żeśmy mogli ich podbić. No, lecimy. Chyba, nie wiem, chyba możemy wypowiadać. Tak, tak, tak. Okej, stolica. Na spokojnie. Nie możemy całego. Szkoda. To nie wiem, weźmy sobie jakoś o tak. Myślę, że będziemy mogli wziąć całą tą Albanię, a jednak kiedy mamy z nimi rozejm, mamy z nimi do 9 maja. Jeszcze długo. Ja sobie chwilę poczekam, ale dla was to będzie chwilka. No, już możemy. Ja mam wojsko przygotowane. No, już chyba lecimy. I elegancko, na spokojnie. No. Teraz chyba byśmy sobie poszli, a może na Grecję? Może ta. W sumie czego nie? O nie, to niedobrze, że oni nam się tutaj wbijają. O, oni chyba tego nawet nie odbiją. O, niedobrze. Mój cały plan poszedł się. No i tyle z nich zostało. Jeżeli pójdziemy na Rumunię jakoś. Nie atakując tego, tylko tutaj pójdziemy sobie. No to tak to byśmy sobie poszli chyba na Bośnię. Pieniędzy mamy dużo, to wojsko możemy stworzyć też dużo. Da, mamy jakoś te jednostki ułożone, chyba będziemy mogli ich atakować. Jakoś tak sobie wyślijmy. Ło, ile nam wysłali. Ale na spokojnie. To byśmy mogli ich całych wziąć. A niestety tak nie jest. Weźmy sobie, załóżmy tak i sobie ich zwasalizujmy. Szybka asymilacja. Później sobie ich zaanektujemy. I nawet podatków mogę dać jakiś 1%, żeby się nam nie buntowali. I mamy z nimi ten... Szybko jeszcze sobie stwórzmy wojsko, żebyśmy mogli ich zaanektować. Nie wiem, ile wojska nam potrzeba, żeby się zgodzili. Mam nadzieję, że tyle powinno być.
Aneksja jest. Elegancko. Nawet nieźle nam idzie. Jak mamy tyle wojska, to chyba możemy sobie pójść zaatakować tą Chorwację. Mi się wydaje, że tyle by nam starczyło, żeby ją zaatakować, ale jeszcze sobie stworzymy. Tylko jakoś tak i chyba możemy wypowiadać. Okej, tu na spokojnie, to tak, to tak. Ej, widzicie, praktycznie za pierwszym razem podbiliśmy ich całych. Ej, jednak tutaj coś mieli. Także elegancko. No i nawet możemy wziąć całe. Świetnie w ogóle. Zobaczymy, jak nasi sąsiedzi o nas mówią. Chyba dobrze. Nikt nie jest na nas taki zły. Ta Słowenia jest taka. Może ją sobie zwasalizujemy. Powinni się zgodzić. A nie zgodzili się. A to jednak chamy. Może teraz się zgodzą. A mają sojusz nawet. O, dobra, teraz się zgodzili. Nie wiem, czy Jordania właśnie nie będzie chciała nas zaatakować przez to, że zwasalizowaliśmy tych. A teraz byśmy chyba sobie poszli na Serbów. No, chyba tak. Mamy jakoś rozstawione to wojsko, co mieliśmy i jeszcze sobie musimy stworzyć. Dobra, możemy lecieć chyba. Tak, na razie wygląda to dobrze. Aby tak zostało. Ile? Ile? Ludzie, na spokojnie. Tak, tak, okej. Tak, tak, dobra. Ja się przestraszyłem, że tak nagle mieli tyle tych jednostek. Dobrze, że możemy całe sobie wziąć. Aha, Słowenia nam się buntuje. Weźmy im znowu wasalizację. A nie wiem, czy się zgodzą. No i się nie zgodzili. To trzeba będzie ich podbić. A zanim to będziemy musieli sobie jeszcze dużo zasymilować. Po tej Chorwacji jeszcze nie asymilowaliśmy. No to chyba sobie możemy tworzyć. Ale też Słowenia nie będzie taka mocna. Ile? Ludzie! Ile oni mają tu wojska? Dobra. Aha, jak my mamy wojnę z tymi, to też mamy z Palestyną. A czy nie Palestyną, tylko tą Jordanią. A to jakoś sobie weźmy, nie wiem, o dostęp wojskowy? Może nawet sojusz się uda, nie. A o dostęp wojskowy jakby się udało. No i się zgodzili. To wjeżdżamy w nich. <laughs> Będziemy mieli tutaj jakąś kolonię. No ale byli mocni. Nie, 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 nie. Może byśmy nie wzięli tej Słowenii. A, szybka asymilacja. Ale Polska tutaj w ogóle jest duża. Chyba że sobie pójdziemy jeszcze na taką Palestynę. Bo kogoś stąd. A, no w sumie nie wiem. Nie ma sensu iść. No to myślę, że na sam koniec odcinka może byśmy sobie poszli na Bułgarów. Żebyśmy mieli takie jakby międzymorze, żebyśmy mieli tutaj do morza i tutaj do morza dostęp. Nie byłoby to w sumie chyba takie głupie. Tutaj nas tak lubią, tu lubią. Polska nas nie lubi, tu nas lubią. Czyli nawet chyba nie będziemy mieli takiego bliskiego kontaktu z sąsiadem, jak komuś wypowiemy wojnę. No, to chyba tworzymy. A. Lecimy. A się tutaj zdesantujmy. Załóżmy gdzieś tutaj. Tutaj na spokojnie. Tutaj jednak nie na spokojnie. Tak, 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 tak.
Elegancko, widzowie. Za takie coś to musicie zostawić suba i łapkę. Inaczej tego nie widzę. No i jest, powstała Wielka Macedonia. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jak tak, to zostawcie suba, łapkę. No i wbijajcie na naszego Discorda. No i co, widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!